Podróżujemy po Polsce pociągiem, to na stacjach kolejowych widzimy, że te żurawie właściwie były wszędzie. I to jest taka widoczna pamiątka po tym, że to trakcja parowa królowała kiedyś na naszych torach. Ja sobie przygotowałem takie szybkie, krótkie zestawienie. Oczywiście, czy je znajdę? Tak. Proszę sobie wyobrazić, że w roku 1949 w Polsce mieliśmy ponad 6,5 tysiąca parowozów, z czego prawie 2250 były to parowozy czynne. No, to są czasy, które minęły, które nie wrócą i dziś każdy parowóz czynny jest na wagę złota. Zbliża się do nas pierwszy uczestnik tegorocznej parady, czyli parowóz Energy 507 z Luksemburga. Ja już nic nie mówię, żeby nie zagadywać jego dźwięku. Proszę Państwa, umówiliśmy się na oklaski po każdym przejeździe, więc no są wskazane. Tak jest, brawo!
A kolejna lokomotywa, która się zbliża, to parowóz niemieckiej serii 41.
Chciałbym dużo Państwu o nim opowiedzieć, ale on o sobie opowie najlepiej. Brawo, brawo, robi wrażenie i to olbrzymie. I takie też mają być Państwa brawa.
I mała Tubize z Belgii.
To kolejny gość, kolejny mały parowóz, ale z wielkim sercem, o nim też poopowiadamy. Zbliża się tutaj do nas.
Proszę sobie wyobrazić, że ten parowóz jest najstarszym uczestnikiem tegorocznej parady. Został wyprodukowany w roku 1920. Za 2 lata skończy stówkę.
A na skrajnym torze tutaj od nas, czyli tym najbliżej strony od miasta, jedzie Nemka. Parowóz niemieckiej konstrukcji, seria BR52, który przyjechał do nas z Czech.
Brawo, brawo, tak jest. A ten, który tak dymi, który tak tam hałasuje i podskakuje, to jest właśnie TKH, czyli ten parowozik, który stacjonuje w Wolsztynie. Proszę zobaczyć, jakiego on ma ducha w sobie.
I tym akcentem nasza biała koszula już nie jest biała.
A taką ładną koszulkę miałem. I czysty byłem.
Ale szanowni państwo, proszę zabrać do domu, broń Boże nie prać tego, tylko na kwiatkę ubierzecie i powiecie, jeszcze pachnie, jeszcze czuć Wolsztyn, parowozem.
Jak powąchać i powiedzieć, no, to jest to. No i zbliża się PT 4765, można powiedzieć gospodyni, ta, która brała udział w największej liczbie parad, chluba Wolsztyna, czyli tak zwana Petucha.
110 km na godzinę, 2000 koni.
No na razie to tych koni nie widać, panowie maszyniści, żwawo. Ale piękny zapach. Cudownie, prawda? No to teraz uwaga, chronimy wszystko, co mamy białe, białe bluzki, białe koszule, białe spodnie.
Zauważcie Państwo, że jak spojrzymy na te trzy małe parowozy, to one mają dokładnie taki sam układ osi. Tam są trzy osie napędne i to wszystko. Tam nie ma żadnych takich mniejszych kółek, tylko są te osie, te koła, które parowóz napędzają. One nie mogą jeździć szybko, bo każdy z tych parowozów maksymalnie może jechać 45 kilometrów na godzinę. Właściwie historia każdego z tych parowozów jest taka, że one były budowane do przemysłu, do hut, do kopalń. Na przykład parowóz Tubize, ten to jest, no, młoda staruszka, ale dziarska. A to ja jeszcze się pochwalę, bo policzyłem wszystkie lokomotywy razem, ile mają lat. No i brakuje im 7 do 500. Wszystkie lokomotywy, jeżeli policzymy ich lata, to mają 493 wiosny.
Statystyk można prowadzić dużo, można zsumować ich masę, można policzyć, ile razem wody nalali Ale szanowni państwo, lokomotywy, parowozy znowu w pełnej krasie, tym razem parami, lokomotywa niemiecka oraz dama z Luksemburga.
Robimy zdjęcia, nagrywamy, teraz już nie gadamy.
Kolejna para, lokomotywa z Czech i ta malutka Tubize.
A jak wtoczyłem powoli koła, czuję, jak już to nie jest fajna jazda.
Dobra, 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 dobra. Brawo, brawo, proszę Państwa. Wielkie brawa im się należą. Natomiast nikt nie jest tak mądry jak my wszyscy razem wzięci. I tutaj przed chwilą dostałem informację, że jest jeszcze jeden młody człowiek, który postanowił poświęcić się parowozom. Proszę sobie wyobrazić, dzisiaj mamy 3 maja. Od 1 maja w parowozowni jest jeszcze jeden chłopak. Mieszkaniec Wolsztyna, Patryk Knopisz, który również uczy się do maszynisty. Również wielkie brawa.
Tysiące litrów wody. Jadą parowozy.
Uczył się w szkole, że do kolei.
Ja myślę, że po dzisiejszej paradzie możemy też powąchać białe koszule, bo one